Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest piąty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Crysis 2. Moi drodzy, zaczynamy dzisiaj kolejną misję Strażnicy Bram. Dzielnica finansowa, Nowy Jork, 23 sierpnia, 12:48.
Słuchaj, na ulicach koło stanowiska dowodzenia pełno jest ludzi z Cell. Chyba cepidy trochę ich wystraszyły. Idź dalej w kierunku kościoła. Pomogę ci jakoś ominąć te zabezpieczenia.
Dostań się do fabryki nanotechnologicznej Cell. Przebij się do stanowiska dowodzenia Cell.
Ja pierdolę, te maszyny wojenne, co łażą po naszych ulicach, nie należą do wujka Sama. Jest gorzej, niż myślałem.
No dobra, no to lecimy, moi drodzy. Chciałem posłuchać, co tam koleś ma do powiedzenia. Oho! Zaś obcy. Dobra, czyli tak, my musimy poruszać się koniecznie po dachach, bo tutaj będziemy się czuć bezpieczniej. No i tak, do kościoła. No dobrze, to lecimy. Łe! Jakbym teraz padł. Okej. No najlepiej sytuacja nie wygląda. Najgorsze jest to, że my zamiast ze sobą współpracować i wybić kosmitów, to wszyscy chcą zabić, no, proroka, w sensie Alcatraz. Takie to głupie trochę, nie? Bez sensu. Powinni współpracować. Dobra, gdzie ja muszę zeskoczyć? Tutaj teraz. Okej. Nie, no tędy mam iść? Chyba nie, tutaj, o. O, shit. Trochę dupło, ale spoko. No dobra, to co, wyskakujemy? Gdzie właściwie mam ruszać dalej? Gdzieś tam chyba.
Nadzór tu Szmaragdowy 1. Oddział pieszych Cepidów zbliża się do punktu kontrolnego Delta.
Oho.
Proszę o wsparcie. Zrozumiałem. Trzymajcie się. Szmaragdowy 3 w drodze.
Dobra, skitrajmy się. Kurde, ile tych obcych jest coraz więcej, ja pierdzielę. Ale wiecie co, wiecie na czym mi zależy? Żeby zebrać sobie te z obcych, o właśnie, nanokatalizatory. Dobra. Ale się zastanawiam, jakie... Wow! Okej, chyba ubiłem obcego po cichu. Dobra, udało się. Dobra, oni się nami nie przejmują chyba. Poczekajcie, ja bym chciał zobaczyć... O właśnie, ulepszenie mobilności. Co? Kurde. Chyba nie mogę do tego zajrzeć, dopóki walka trwa, czekajcie. Zbierzmy te nanokatalizatory. A gdzie jest ten koleś, który do mnie strzela? I tam są. Dobra.
Pięknie, jeszcze tam stoi, dobra, spoko, zaraz ich wyjaśnimy. Dobra, dostał. Kurde, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest? Kurde. Ja pierdzielę, kto mnie tak od tylca wziął? A. Kurde, kosmita skubany. Dobra, mamy to.
Stary, nie dasz rady przebić przez posterunek. Musisz go jakoś
No co ty nie powiesz? Ja pierdzielę, jeszcze amunicja mi się skończyła. Ja pierdzielę, co ja mam teraz zrobić? Kurde, no ciekawe jak ja mam... Nie no, bez jaj, bez jaj, bez jaj, bez jaj. Co to ma kurde być? Co tu się dzieje? Ja pierdzielę. Ale podaliby mi jakąś drogę z tego posterunku, co? No skoro się nie dam rady przebić. Ja pierdzielę, no. To nieźle. A, niedobrze jest, czekajcie. Może tędy da się przejść? O, tu się da wejść.
Ulice są porządnie zablokowane. Słuchaj, może przedostaniesz się jakoś przez jeden z budynków.
No dobra, dobra. Ja pierdzielę, no jak ja mam to niby teraz zrobić, jak oni mnie widzą? No teraz to jest bez sensu. Nie wiem, tędy? Nie no, tutaj przecież nic nie ma. Kurde. Aj, aj, no mogliby wcześniej o tym powiedzieć, że mam gdzieś indziej iść, no. Bo teraz to ja nie wiem, co ja mam zrobić. No, niby mam iść gdzieś, co, tędy? Nie wiem, spróbujemy może tędy. No, ta, to się powspinałem. Dobra. Nie no, tędy też nie przejdę. Ej, what? To którędy ja mam iść w takim razie? Nie rozumiem. Dobra, dostał. Nie, nie, no on żyje dalej, kurde. Dobra. Okej, padli, no ale kurde, ja już wszystkich wybiłem. No to jak się nie dam rady przebić przez posterunek? Jak ja już wszystkich wybiłem na tym posterunku. Bez sensu trochę, no ale dobra. No to co, no mi się wydaje, że musimy ruszać tędy, jakby ja nie widzę innej drogi. Też nie tędy? No kurde, co jest? Co ja mam te... Tu, o, dobra. Chyba że to nie był cały posterunek, po prostu też tak może być. Nie wiem, coś tu ciekawego leży, chyba nie. Przez te drzwi nie przejdę, amunicję nie uzupełnię. Dobra, no to idziemy tędy. Tylko poczekajcie, dajcie mi chwilę. Bo tak, o właśnie, ulepszenie mobilności zwiększa szybkość chwytania krawędzi, zmniejsza pobór energii przy bieganiu i skakaniu. Tłumi odgłos kroków. To jest ciekawe, ale wolę chyba... To wolę. Niech będzie to. Dobra. Okej, no i zarąbiście.
No i teraz faktycznie, kurde.
Wszystko się tu pozmieniało. Wszędzie pełno ludzi z cel. Wygląda na to, że zablokowali całą okolicę. Słuchaj, potrzebuję pomocy, żeby ominąć ochronę. Spróbuj odwrócić ich uwagę w kościele. Odciągnij wojsko z Wall Street. Potem... A właśnie! Możesz przekraść się tunelem awaryjnym. Spotkajmy się po drugiej stronie.
Skanowanie zakończone. Cele zidentyfikowano. Włączono maskowanie. Odciągnij uwagę oddziałów od wujka.
No dobrze, no to zaraz co zrobimy. Dokonaj filtracja wszelka cel nanotech, stwórz pozorację, dobra. Spoko, spoko.
Dostępność taktyczna. Włączono maskowanie.
Czekajcie, czy ja mam rakietnicę? Nie mam rakietnicy, dobra. Weźmy sobie skara. Wait, co jest? A gdzie jest mój skar? O, mam, dobra. Weźmy sobie amunicję, tak się teraz zastanawiam. No bardzo ciekawe, jak oni już mnie wykryli, zaczęli do mnie naparzać, nie? Serio. O kurde, ej co? Ej, jak ja... Mi się tryb ognia przełączył. Jak to się stało? Kurde, jak się tryb... Moment. <laughs> Przełączyłem przypadkiem tryb ognia, nie wiem jak to zmienić, czekajcie. Gra? Nie. Opcje, sterowanie, klawiatura. Jak ja przełączyłem niby to? Walka. Kurde, przełącz tryb strzału. To jest 2 chyba, tak? Tak, podwójką, dobra. Okej. Gdzie ja mam teraz? Czekajcie. O kurde, no to się zaczyna. Nie, no ja tu nic nie widzę. Kurde, jeszcze granaty jakieś lecą, czekajcie. Lepiej by było, jakbyśmy weszli na górę. Dobra, został. Nie wiem, czy zginął, czy nie. No dobra, my musimy generalnie iść tędy. Także może spróbujmy się przedrzeć tutaj. Okej, znowu mamy rakietnicę. O! Co tu gościu robisz? Mamy rannego, o kurde. No trochę tu naparzają. Ja pierdzielę, ile ich tu jest? Trochę, trochę dużo. Dobra. Chyba wszyscy, co? Albo i nie. Kurde, nie widzę gościa. Dym mi zasłaniał, dobra. Okej, co ja teraz... Ja muszę wejść tutaj, tak? Tak, mamy checkpointa, no dobra. I co to jest właściwie? To jest stacja paliw. Dobra, jak się domyślam, to będzie trochę głupie, kiedy... Poczekajcie. Spadamy! Spadamy, spadamy, spadamy!
What? Nie o to chodziło? Wait, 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 to co ja mam z tym zrobić? Aha, serio. <laughs> To było głupie. Dobra. Spierdzielamy w te pędy. Jak widzę skład amunicji, dobra. To lecimy.
Do wszystkich sekcji na Wall Street. W kościele nastąpił wybuch sektor Delta. Wyślijcie wsparcie.
Jak mnie zaskoczył.
Przyjąłem. Wsparcie w drodze.
Wsparcie w drodze. Tam. Zesracie się z tym wsparciem, a nie. I tak mnie nie zabijecie. Dobra, dostał. Przydałaby się amunicja. O, spoko, trochę zabrałem. Dobra. A skąd on do mnie strzela? Wow, trochę walnęło. Tu mamy typa. On zginął czy nie? Teraz zginął. Nie, nie zginął, kurde. Czy zginął? Zginął. A z góry naparza. Nie wiem, on dostał czy nie dostał? Teraz chyba zginął, dobra. Okej, to myślę, że możemy lecieć dalej. Kurde. Panocki, ile was tutaj całe to ogółem. A i teraz tak, ja muszę wysadzić jeszcze to. A gdzie tu się wchodzi? Tędy, dobra. Mamy checkpointa kolejnego, super. Ale dzisiaj idzie. <laughs> Banalnie jest. Dobra, jeszcze amunicja, super. Granaty.
Tu Smaragd 8. Mamy wtórną eksplozję w kościele. Proszę o natychmiastową pomoc.
Zrozumiano. Wysyłam posiłki.
Oho. No to... Wow, wow.
Ale teraz kierują się w twoją stronę.
Dobra, good, spoko, ja sobie na pewno lepiej poradzę niż ty. Chłopie, mam nano kombinezon, tak? Co mi grozi? <laughs> Poradzimy sobie. Dobra, teraz tak, my musimy... Dostał, my musimy udać... O, prosto w gardziel dostał. My musimy udać się tam. Kurde, co ty mnie tu naparzasz, synu? Dostał? Nie, on żyje dalej, skubany. Uwaga, uwaga. Skitrajmy się na chwilę, bo krytyczny poziom zdrowia. Nie, na mnie to irytuje, że oni tak nie giną łatwo, no. No i trzeba naparzać tego typa. Dobra. Okej. Dobra, pięknie. Dobra, my teraz musimy wejść do tego budynku. Tylko jak ja mam to zrobić? Wiem, że tam były drzwi, ale myślałem, że może... A, to po prostu otwarte, dobra, no właśnie.
Jest w pokoju ochrony! Rozwalić go!
Nie rozwalicie mnie. Dobra, tu mamy jakieś karabiny, okej. Użyjmy sobie tej wajchy.
Dostęp do tunelu otwarty. Można przejść.
Okej, jest checkpoincik.
Dobra, oto twoja szansa. Przedostań się tunelem i spotkamy się po drugiej stronie.
O kurde. Dobra.
Jeszcze ich trochę powybijajmy, bo będą mnie tu irytować. O, no jak mnie wystrachał koleś. Skąd ty się tu, gościu, wziąłeś? Kurde. Jak mi wypierdzielił z kilometra. Dobra. Chodź. A, tu miałem karabinek, mogłem go użyć w sumie, no ale dobra. Czyli tak. Dobra, no to my musimy lecieć tędy w takim razie.
Mam przeczucie, że coś tam jest.
I to jest jakoś niżej.
Włączono maskowanie.
Włączono maskowanie. Gdzie on jest? Kurde, jakimś prądem do mnie strzelają. Panocki, co wy? Amunicji nie ma? Nie ma, lipa trochę. Dobra, my musimy przejść. Okej.
Dobra, ruszam.
Dobra. No okej, no i co?
Zobaczymy się po drugiej stronie.
Kieruj się w stronę budynku.
Aha, i to tyle. <laughs> Okej. Oho, mamy obcego. Ale w sumie ciekawe, nie? Że pod kościołem był tunel ewakuacyjny. Takie interesujące dosyć. Oho. Patrz, jak się skubany skitrał. Może nanowizja mi pomoże?
Włączono nanowizję.
Nie, nanowizja mi za wiele nie pomoże. No szkoda, dobra. Miejmy nadzieję, żeby... O, nowa muzyka i chyba koniec misji, co? Dokładnie.
Dobra, słuchaj. Nanokombinezon 2.0 miał komplet rozwijających się funkcji sprzężenia biologicznego. Najbardziej zaawansowany sprzęt bojowy na świecie. Każdy, kto idzie w tym na pole bitwy, potrzebuje wsparcia logistycznego. To była moja robota. Zdążyłem dobrze poznać proroka i wiem, że musiał mieć jakiś plan, kiedy władował cię do środka. Musimy zabrać cię do kołyski, przeskanować głębokie partie kombinezonu. Może się dowiemy, o co chodziło prorokowi.
No przydałoby się dowiedzieć, nie ukrywam. No dobrze, to co, moi drodzy, polecimy sobie jeszcze jedną misję. No wczytuj się, no wczytuj się ładnie. <laughs> Ja nie lubię, jak się wczytywanie w grach tak zacina, nie jest takie, wiecie, płynne. Tylko tak zawiesza się wszystko. Dobra, idzie nieboszczyk, Wall Street, dzielnica finansowa, Nowy Jork, 23 sierpnia, 14:32. Okej.
Dobra, wygląda na to, że udało ci się przyciągnąć ich uwagę. Zawrócili wojsko z Wall Street.
Dostępne opcje wykluczne.
Teraz będziemy mieć szansę. Słuchaj, ja muszę się jakoś przedostać przez niższe poziomy.
Pełny pancerz.
Tobie najłatwiej będzie... Może wejść przez dach? Tylko szybko.
Znajdź kołyskę głębokiego skanowania nanokombinezonu. Znajdź wejście do budynku
No dobra. Którędy ja mogę teraz przejść?
Pełny pancerz.
Ja muszę jakoś tam się dostać. Dobra.
Włączono maskowanie.
Okej, to było ładne, to było ładne. Tylko nie wiem czy... O. Ej, co? Czemu mi się Aha, energia mi się skończyła. Kurczę, a było tak fajnie. Tak klimatycznie mi się udało zrobić wstęp do tej misji i zaś musiałem zwalić. Dobra. Oho, amunicja mi się skończyła, niedobrze. Dobra, a naparzanie Glockiem jak w CS-ie. <laughs> Okej, mamy amunicję.
Kurwa! Przebił się przez obwód na Wall Street. Powtarzam, prorok przedarł się w sektorze Alfa.
Oho. Tu mamy lipę.
Natychmiast zawróćcie tu wszystkich!
Wow. Awaria kombinezonu. O kurde, no to nieźle oberwałem. Dobra, przejdziemy sobie może tędy. Okej, mamy checkpointa, dobra, czyli chyba idę dobrze. Oho. Dostał. Kurde, dobra, przetrzyjmy się może szybciej, bo to jest taka zła pozycja, że nas tu wybiją zaraz. Bez problemu. Dobra. Mamy jakąś osłonę. Okej.
Szmaragd 2, tu Lazur 3. Już lecimy. Sektor Alfa.
Na dachu, Lazur 3, rozwal go!
Zrozumiałem.
Nikt mnie nie rozwali, nie dacie rady. Ja pierdzielę. Okej. O shit, niedobrze. Rakietnica, rakietnica, fast. Kurde, niedobrze, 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 niedobrze. Skitrajmy się gdzieś, ja pierdzielę, co tu się dzieje? Gdzie jest ten śmigłowiec? Dobra, dostał. Okej, teraz jedyneczka, karabin. Nie no, co tu się kurde dzieje? Masakra. Dobra. Padli wszyscy? Nie, on nie padł dalej. Dobra, ale mamy chyba teraz czysto. O kurde, co to było? Trochę się tu dzieje, ale wiecie, mamy ten nano kombinezon, także w sumie bez większych problemów dajemy radę.
Okej, jestem w środku. Lepiej szybko tu przyjdź. Przysyłają posiłki z pryzmatu. Nie mamy wiele czasu. Alcatraz. Budynek jest zamknięty na głucho. Żeby dostać się do środka, będziesz potrzebował materiałów wybuchowych. Szukaj składu amunicji.
Wysadź drzwi bezpieczeństwa.
Materiałów wybuchowych, tak? A czym miałem wysadzić to? Bo tu nic nie ma. Nie wiem. Bo podejrzewam, że sama rakietnica to... albo granat tu nic nie da, co?
Dotrzyj do laboratorium połysklic wroga.
O, a jednak. <laughs> Okej. Czyli jednak się udało, dobra. To lecimy, moi drodzy. Kurde, szybko w tym... O!
Włączono maskowanie.
Dosyć szybko dotarliśmy do tego laboratorium. Myślałem, że to trochę później się stanie. Jak widzisz ruch, no. Kurde. Aha, bo oni mi zabierają energię z kombinezonu tym prądem. Ciekawe. Dobra. Kurde. Słuchajcie, co to było? Naprawdę mogę użyć pojemnika z wodą? Kurde, ale ta gra jest pełna detali. Kurde. Pamiątka. O, proszę bardzo, mamy sekrecik, super. Dobra. Możemy ściągnąć pocztę, okej. No, znaleźliśmy dwa sekrety, fajnie. Dobra. Chętnie bym znalazł tych sekretów więcej, ale moi drodzy, widzicie, jaka to jest dynamiczna strzelanka. No tutaj średnio tak w to szukanie sekretów. Ja się niby staram, ale no... Tak średnio mi to idzie. Te mapy są dosyć rozległe, trzeba przyznać, i ciężko tutaj znaleźć jest jakiś sekret. I ta chillująca muzyczka windowa. <laughs> Dum, dum, dum. Oh yeah, oh yeah. Dobra, jesteśmy na miejscu. Pytanie, czy ktoś tu będzie mi... A tam jakiś sekrecik może? Nie, chyba nie. Dobra. A tu chyba nikogo nie będzie. Bo odłożyliśmy broń, dobra, mamy checkpointa, jest i gold.
No dobra. Słuchaj, nikogo, nikogo nie zabijaj, jasne? Będzie mi potrzebne wsparcie techniczne przy nowej kołysce. Gotowy? No dalej. Już!
Denerwuje mnie to, że Alcatraz nic nie mówi. Trochę jak wiecie, jakby miał PTSD po pierwszej misji.
Nie strzelaj, człowieku! Jestem nikim.
Włącz zasilanie całego systemu. Ja przeskanuję kombinezon. No, dawaj!
Jasne, już się za to biorę. Tylko nie strzelaj.
Aha, my tu wchodzimy, dobra. Okej. To połóżmy się do tej kołyski.
Rozpoczęto nanoprotokoły. Podstawowe skanowanie.
O, nie wierzę. Przestrzelone płuca oraz serce. Najbardziej poszkodowana jest prawa komora. Płuca przebite w paru miejscach, złamane żebra, trzecie, czwarte, piąte, cepowata klatka piersiowa i poważne stłuczenie płuc. Rany postrzałowe w mostku, kręgach piersiowych oraz kręgach lędźwiowych. Powinien nie żyć, Gould. Bez kombinezonu spójrz na to. Zdaje się, że wgryza się w rany. Chyba zaczyna łączyć się z tkanką.
No dobra, starczy już. Masz skoncentrować się na wewnętrznych warstwach kombinezonu. Na samym podłożu zauważyłem jakąś aktywność. Zupełnie jakby wprowadzono nowe dane.
Robi się. Otwieram przestrzeń bufora. Głęboki skan.
Alcatraz? Tak ci mówią. Alcatraz. Przeznaczenie to drewno skurwielca.
Przeciążam wszystkie systemy!
Teraz wszystko na twojej głowie.
Próbuję! To jakiś przekaz! Wysyła kurwa komunikat! O kurwa!
No to nieźle.
Otwórz te drzwi!
A my to nie prorok, stary.
Nieźle. Moi ludzie ganiają za tobą po całym śródmieściu, blaszaku. A ty po prostu siedzisz sobie tutaj wygodnie.
Tak, skrępowany na tyle, że nie musi być martwy. Prawda?
Ta, jasne.
Dowódco Lockhart, spocznij, to rozkaz. Podnieść go! Tara Strickland. Nathan Gould. Jakże mi miło. Miej go na oku. Tylko nie przesadzaj, gdy zacznie sprawiać kłopoty. Trzeba go będzie przesłuchać. Lepiej wyłącz zasilanie, zanim go stamtąd wyciągniesz.
Kurde no.
Z przyjemnością.
Dowiedzieliśmy się właściwie tylko tyle, że Alcatraz tak naprawdę nie żyje. I tylko dzięki kombinezowi funkcjonuje.
Do twojej wiadomości, prorok. Ma być spokojnie i grzecznie. Przez całą drogę będziesz mieć przy skroni spluwę. Jeden fałszywy ruch i rozwalę ci łeb. Ruchy!
Ale ja nie jestem prorok.
Nie wkurwiaj mnie, prorok. Wstawaj i idź.
<laughs> Co jak wiecie, ale ja nie jestem Snacks. <laughs> To jest tak to samo, nie? Ja pierdzielę.
Co się dzieje, Gould? Myślałam, że byłbyś szczęśliwy, kiedy wielka zła konspiracja w końcu przyszła, żeby ci ujebać dupę.
Mówiłem, nie wkurwiaj mnie! Ruch!
Jezu, Tara. Gdyby zobaczył cię teraz, powiedział: pracujesz dla tych gnid.
No cóż, mój ojciec nie żyje. A teraz kurwa zamknij się.
Myślisz, że jesteś taka sprytna, Tara? Zdajesz sobie sprawę, że to nie jest prorok, prawda? To tylko jakiś tłuk.
Co to do cholery?
Trzęsienie ziemi. Hargrave uważa, że...
Słyszałeś ją? Gnoju? Ruchy!
Kurde, ale nas poniewiera ten Lockhart, ja pierdzielę.
Mam cię, blaszak!
Dobrze, że mamy ten kombinezon, bo to już masakra by było.
Zabierz go do pryzmatu! Prowadź go tam! Hargrave się nim zajmie!
Ale ja nie jestem prorok. <laughs> Ale ja nie jestem Snacks. <laughs> Ja pierdzielę, to jest identyczna sytuacja, serio. Kurde. No i co, zabiorą nas w cholerę do bazy wojskowej? Tego pryzmatu całego? Kurde. What the fuck? O kurde.
Spadam, spadam, spadam!
No to nieźle. Ciekawe, czy żyjemy. A, żyjemy. Ja pierdzielę, co to jest?
Uszkodzenia zewnętrzne powoli poddać się pod siłę Odzyskiwanie systemów. Czynnik żyjący odizolowany.
Kurde, w ogóle muszę defibrylator włączać pod spacją, żeby się ożywić samemu.
Ograniczona. Przestawianie systemów zasilania. Proszę czekać.
No nie najlepiej to wszystko wygląda, trzeba przyznać. Dobra, kurde, Alcatraz, wstawaj, wstawaj, wstawaj! Ej, ktoś nam pomoże? Coś, nie?
Jeden z obcych! Rozwalić go! Ogień osłonowy! Ognia! Granaty!
Systemy zasilania przekierowane. Można kontynuować.
Dobra, czyli chyba jest już w porządku, tak? O ja cię pierdzielę. Co tu się w ogóle zadziało?
Obliczanie trasy ucieczki.
Punkty nawigacyjne.
No dobra. Okej, moi drodzy, ale myślę, że to będzie dobry moment, żeby sobie już odcinek zakończyć. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Crysis 2. Na razie!